Witamy w drugich castingach naszego programu You Can't Dance. Proszę Państwa, dzisiaj zatańczą dla nas trzy jakże kontrowersyjne postacie jak z poprzedniego odcinka. Zapraszamy Państwa po programie na wywiady z naszymi uczestnikami. Uczestnicy dzisiaj zmagać będą się o bilet na warsztaty do śmietnika i z powrotem. Z początku programu witała Państwa Kinga Srusin. Witamy pierwszego uczestnika naszego castingu. Zapraszamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jak się pan nazywa?
A że co?
Jak się pan nazywa?
Ja tak jestem, może łyka pan był.
Nie, nie, dziękuję. W pracy nie piję.
A S.
Do jakiej piosenki będzie pan tańczył?
A co?
Do jakiej piosenki będzie pan tańczył?
Była wódka ma.
Dobrze. Już puszczamy.
A i mnie wszystko. Chciałem sobie w życiu razy. Ale moje kochane.
Dziękujemy panu za jakże bogaty choreograficznie występ. Niestety chyba pan nie wygra biletu do śmietnika i z powrotem z powodu stanu trzeźwości pańskiej.
A to nie o wódkę było?
Nie.
A to panie, to ja dziękuję.
Witamy drugiego uczestnika naszego castingu. Zapraszamy.
Szczęść Boże. Przybywam tu do was z parafii warszawskiej, aby zaprezentować moje zdolności taneczne.
Dobrze. Do jakiej piosenki będzie pan tańczył?
Anarchia!
Oczywiście.
Co wy chcecie zrobić z nami, jeśli zamknąć za kratami? Z naszych mózgów zrobić atomy, lawą pieprzymy. Cały system już się wali, cały system już się wali. Świat pęka na atomy, podpalimy nasze domy. Domy, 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 domy.
Dziękujemy panu bardzo. Dostaje pan bilet, nie musi się skonsultować. Ogłoszenie wyników będzie po programie. Dobrze?
Pan z wami.
Witamy trzeciego i ostatniego uczestnika naszego programu, naszego castingu. Zapraszamy.
Siema!
Witamy. Jak się pan nazywa?
Władek jestem.
Dzień dobry, panie Władku.
Siema.
Do jakiej piosenki pan będzie tańczył?
Ja
Tak, pan.
będę tańczył do piosenki. Każdy ponad każdym. Dawaj mistrzu tą nutę, bo ja to mnie normalnie energii rozpiewa.
Dobrze, już. Proszę bardzo, zaczynamy.
Taxi rogi, ta licencjatka psychologii robi jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Magistra broni, z podwójnych nerwów teraz je podwójną pepperoni. Choć zwykle dba o linię, teraz to pierdoli. Teraz o nim, Rysio taxi driver, zbieżność z planem przypadkowa całkiem. Wiezie babę właśnie na taryfie czwartej, z delikatnym wałkiem, bo powinien normalnie, wkurwia go, bo wali od niej warzywniakiem. Patrzy przez ramię, czy nie zostawia brudu na kanapie. Janina, bo tak na imię babie, myśli tymczasem o tym podejrzanym.
Dziękuję bardzo. No i panie Władku, no naprawdę podobał nam się występ, ale no właśnie, ale
Nie podoba się?
bardzo się podoba. Dlatego dostaje pan premiowaną kartę do śmietnika i z powrotem na nasze warsztaty. Bardzo gratuluję, panie Władku.
Siema, ja respect man, respect man.
No, dziękujemy. Może pan teraz jeszcze...
No, man, nigga, yeah. Pozdro dla wszystkich. Witamy za kulisami programu You Can't Dance. Teraz przeprowadzimy wywiad z panem Mietkiem. Proszę pana, jak się pan czuje jako przegrany, ale chyba jest pan zadowolony ze swojego występu?
Jestem znowu... A przepraszam bardzo.
Nasz uczestnik ma, jakby to powiedzieć, łaknienie na takie napoje.
Oczywiście, ale chciałbym też zaznaczyć, iż jest to wódka polska mocna. Mocna, naprawdę, naprawdę siepie po bańce rów.
Może zróbmy przybliżenie na etykietkę.
Bardzo proszę. Wódka Polska i mocno.
Dobrze. No,
A jeszcze chciałbym tutaj zaznaczyć, iż ponieważ myślałem, iż jest to o właśnie tą moją ukochaną wódkę, dlatego zgłosiłem się do tego programu.
proszę zostawić mój mikrofon.
Jestem, proszę Państwa, w pełni trzeźwy i oświadczam w telewizji.
Dobrze, dziękujemy panu za wywiad i za kulis zaraz przeprowadzimy z drugim uczestnikiem.
Może łyżka, łyżka. Może...
Witamy na drugim wywiadzie z uczestnikiem. Zapraszamy księżula.
Dzień dobry, szczęść Boże.
Dzień dobry. Jak się pan czuje jako wielki przegrany?
Czuję się z tym bardzo źle. Jest mi niedobrze na myśl, jak mi ten drech przychodzi. Ale tam na pewno tego drecha rozgrzeszymy.
Na pana głosowało stado moherów. Jak się pan z tym czuje?
Czuję się bardzo dobrze, wiedząc, że mohery są za mną. Ale wiem, że kupię im następne, jak wygram.
Dziękujemy panu.
Witamy na kolejnym wywiadzie z naszego castingu You Can Dance. Zapraszamy zdobywcę biletu do śmietnika i z powrotem, pana Władka. Panie Władku, jak się pan czuje jako zdobywca premiowanej karty do śmietnika i z powrotem?
Zajebiście.
Proszę pana, naprawdę świetnie pan zatańczył, muzyka idealnie dobrana. Jesteśmy o właśnie, proszę zaprezentować nam tutaj swoją kartę. Spotkamy się na warsztatach, miejmy nadzieję. Tak więc chciałby pan coś jeszcze dodać, kogoś pozdrowić?
Pozdro dla mamusi i babci i wszystkich moich ziomów.